W dzielnicy, w której obecnie pomieszkuję, znajduje się kilka starych budynków, a wręcz zabytków. I korzystając z okazji, że akurat przechodzę taką ulicą, to pokażę wam najstarszy budynek w Stuttgarcie. Jest to ten dom. Zobaczcie, budowany z drewna, a rok jego budowy jest wręcz niewiarygodny. tysiąc pięćset trzydziesty. Także zobaczcie, dom, który ma no prawie pięćset lat, prawie pół tysiąclecia. To jest niesamowite. A co jest najciekawsze, jest a, ciągle zamieszkały. No jak widać, są i firanki w oknach. Stoi auto pod domem. Niesamowita sprawa. A przed chwileczką odezwała się nawet jakaś kobieta w środku. Także podobnych budyneczków, podobnych domów mieszkalnych znajduje się tutaj kilka, ale ten jest najstarszy. Das ist die älteste Haus im ganzen Stuttgart, oder?
Das ist, ja, genau, das war ich in Stuttgart Vaihingen, ja.
Ja? fünfhundert Jahre.
Ja,
Das ist viel zu viel.
zu viel, ja, aber stabil.
<laughs>
Das ist noch richtige Eiche.
Ja, no ist,
Ja, ja, das Holz, ja.
ja, das ist Eiche, ja? Die Holz.
Das Holz ist Eiche, ja.
O, schön.
Ja.
Gut, danke. Super sprawa. Część belek już opada, ale mimo wszystko dom stoi nadal. Jakiś ciekawy symbol przypominający koronę. Zobaczcie, kolejny budynek. tysiąc pięćset pięćdziesiąt sześć. No jak widać, tych symboli jest tutaj więcej. Tu mamy jakąś strzałeczkę skierowaną na sam dół. Tutaj coś, co wygląda jak dwa sierpy. No i jakaś maska. Świetne są te niektóre budynki.